10. Skolicka Noc Kupały, witamy Państwa serdecznie. A przed nami organizator. Może się przedstawisz?
Piotrowicz Paulina.
Jak było na początku, że tak zapytam? Od zawsze jesteś organizatorem, czy od pierwszej edycji?
Od pierwszej edycji.
Jak ciężko było?
Oj, początki były to takie spontaniczne, jako grupa tu znajomych mieszkańców Skolic, bo wtedy obecnie mieszkałam w Skolicach. Postanowiliśmy, że coś zrobimy, chcielibyśmy, żeby coś się u nas zadziało, a nie tylko jeździć w inne miejsca na festiwale. I takie były początki. Pierwsze edycje to było dla znajomych grupy, którzy przyjeżdżali do nas tutaj z okolicy na ogniska. Obecnie z całej Polski mamy gości i z zagranicy nawet przyjeżdżają do nas.
No, a w przeciągu 10 lat najpiękniejszym wydarzeniem, który to był?
O, ciężko mi powiedzieć, każda edycja jest inna, każda jest wspaniała i cudowna.
Najwięcej ludzi, a trendy muzyczne, jakie się to przewijają?
Trendy oj różnie, bo i mamy etniczną muzykę, i ludową, mamy też trochę elektroniki połączone, na przykład z góralszczyzną, jak dzisiaj góral. Dajemy też, na przykład wcześniej mogliśmy usłyszeć MPK Ultra, to są nasi lokalni tutaj artyści, którzy hip-hopowi zresztą przed chwilą grali.
Widziałem wcześniej jeszcze sekcję bębniarzy, tak?
Tak, sekcje bębniarzy zjeżdżają się z okolicy, to już z całego województwa do nas przyjeżdżają.
Myślicie nad dalszymi?
No i jeśli czas pozwoli, będzie na to możliwość jak najbardziej. Najtrudniej nam było w pandemii, tak, gdzie nas zatrzymano, wtedy były obostrzenia. Raz tutaj nam się udało znieść obostrzenia 5 dni przed naszym wydarzeniem, więc udało się jeszcze zorganizować.
No to potwierdzę ci, że a też nam się udało zorganizować Dzień Dziecka. I też kratka, identyfikator i odstęp było tak, że też coś organizować.
No jutro, w sobotę jutro będą główne ceremonie, tak? Będzie ceremonia puszczania wianków na wodę, będzie pokaz tańca z ogniami tutaj. Tutaj panie ustawiają się nad brzegiem, rzucają wianki do wody.
Zimna woda.
Panowie wskakują.
Czy podgrzewacie?
Oj nie! <laughs>
<laughs> Że tak jest?
Jest tak ciepła atmosfera, że nie trzeba jej podgrzewać.
Tak. No i to chyba cały czas jest już komercyjnie, czy tak każdy z wolnej, że tak powiem, stopy może wejść?
No mamy tu, pobieramy opłaty za bilety, tak? Nie mamy takiego budżetu i swoich pieniędzy, żeby płacić. Jest to i tak, wszyscy mówią, jeden z najtańszych festiwali obecnie w Polsce, jeśli chodzi o ceny biletów.
Bywacie też na Rock Festival Poland?
Na różnych festiwalach.
Tak.
No jeździmy po Polsce troszeczkę na różne festiwale.
W rewanżu to zapraszam 2 sierpnia na Festiwal Piwa w Amfiteatrze.
Chętnie skorzystamy, czemu nie.
Także zapraszamy, dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.
Nasz
I od swojego najmilszego pod łosko, pod łosko, a my sobie z Mateuszem na łosko, na łosko. O mój Mateusie, sama ja się, dziwuję się z Mateuszem, całuję się za piesem w kąciku, szacher macher po cichu.
Miód pitny czy miód sołtysa?
Nie no, pitny, ale jak sołtys kupi, to będzie sołtysa.
Tak? Dobrze, Dywicka Telewizja Internetowa. Kręcimy materiał do kolejnego wydania. Co serwujecie?
Serwujemy miody sesyjne, tutaj w małych butelkach, czyli trunek bardzo podobny do piwa w gruncie rzeczy, ale od piwa różni się tym, że nie ma w sobie słodu, tak? A zamiast słodu ma
Miód.
miód.
Ale to jest roczniak, półtora, trójniak.
To jest odpowiednik pięcioraka. Polskie prawo dopuszcza trójniaki, czwórniaki, więc to jest winny napój miodowy według ustawy i rozporządzenia.
A no tak, banderolka jest.
Natomiast taki trunek można tworzyć
To 5 i 7 ekstratów? Nie, objętości.
alkoholu.
Tak.
W takim trunku jest około, o ile dobrze pamiętam, 70-80 gramów miodu w butelce.
Czystego.
To jest miód z naszych pasiek. My się mieścimy w KBK Dolnych, to jest jakieś 20 km stąd. I
Koło Piotrusia, tak?
tam mamy swoje pasieki. No generalnie tutaj wszędzie dookoła mamy pasieki. Mamy łącznie 500 rodzin pszczelich. No i z tych pszczół pozyskujemy właśnie miód po pierwsze do sprzedaży w słoikach, a po drugie do próbujemy.